Hej, z tej strony Eistorner, witam was w następnym odcinku. Zagramy w Call of Duty e, Modern Warfare dwa. Kurde, chciałem powiedzieć Black Ops, nie wiem czemu, ale będziemy grać oczywiście e, w Modern Warfare dwa. <laughs> Tak, skończyliśmy mm, gdzieś tak w tym momencie, tylko sobie muszę trochę ściszyć głos. Znaczy dźwięk. No, gdzieś tak w tym momencie skończyliśmy. Nie wiem dokładnie w którym, ale chyba gdzieś tu. Um, I gdyby mnie tak było słychać tak dziwacznie, albo um, moje dmuchanie do telewiz-, e, Boże, do telewizora, do mikrofonu, e, to przepraszam, ale um, no jeszcze mam te stare mikro, nie przyszły słuchawki jeszcze. To zamówiłem inne i powinny jutro albo za dwa dni przyjść, więc... I teraz mi... Tutaj muszę Skara wziąć, z tego co pamiętam. Bo oni mają te głupie tarcze. A, granaty ciepie już. Hmm, co my tu mamy? dziewięćdziesiąt. Okej. Okej. Było.
All units be advised, this is Gold Eagle.
Wow.
The site has been compromised.
A kurde, głupie mikro.
I'm executing Directive one one six Bravo.
No dobra.
If you're still inside, your service will be honored. Shepard out.
Co mam zrobić? O. Jezu. <laughs> Ob.
Excalibur, this is Gold Eagle. Fire mission. Target package Romeo. Danger close.
O, ktoś nas strzela.
That's within a hundred meters of your position, sir. That's not a suggestion. Send it. Roger. Fire mission, danger close.
Okej. Padłem więc. O, cześć, pomóżmy im. Umierają szybciej. Dzień dobry.
Sir.
Sandstorm activity is picking up here. It's too risky for flight op. Understood. Head for the tunnel.
Wow!
We'll take the Zodiac.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, gincie, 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 gincie.
Yes, sir.
O kurde, nie mam ammo. <laughs> O kurde, o kurde. Dawaj skara. Może amunicja. Dobra, co my tu dalej mamy? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Jakieś wysypisko. Że po strzale a, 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 a na lot... Kurde. Altyre... Artylerii... A, nieważne. Po strzale.
Let's go! Shepard mentioned Zodiacs.
<laughs>
There must be river access nearby. Let's go.
Po strzale. I mamy ostat-, ostatnią już misję w Call of Duty e, Mod-, Modern Warfare. To będzie nie jest długa misja.
This is for the record. History is written by the victor. History is filled with liars. If he lives and we die, his truth becomes written and ours is lost.
Aha.
Shepard will be a hero, because all you need to change the world is one good lie and a river of blood. He's about to complete the greatest trick a liar ever played on history. His truth will be the truth, but only if he lives and we die.
Aha.
They're just around the corner. Come on.
Wow, no to jest ostatnia misja. To jest zacnie ukryta, ukryty materiał. Aha, mam płynąć, dobra. Możemy też strzelać.
We can't let Shepard escape.
Z Uzika chyba bodajże. Nie wiem po co, bo i tak Price to wszystko strzeliwuje. Ale postrzelać dla zabawy sobie można. Mm, albo jednak fajnie strzelać, tylko nawet jak nie trafimy, to oni chyba się wystrzelą w powietrze. <laughs> To jest bardzo ciekawe, co twórcy tutaj zrobili.
He's getting away!
O kurde. To jest ta, ta.
Stay clear of open areas!
Ten moment. Tutaj trzeba przez takie właśnie...
Focus on driving the boat.
Um,
I'll keep them suppressed.
przez takie dziury, że to tak nazwę, przejeżdżać. Bo jak widzieliście, tam, tam jest yy, helikopter.
Steer clear of that chopper. Go, go!
O, właśnie go widzimy.
We're losing it! We're gonna lose them! Shake them off! Left, left! He's, he's cheese! On the bridge! So, what are you doing? Full power, let's go!
Jezu. No przecież jest pełna moc. On narzeka ciągle.
We can't let Shepherd escape! Get past that little bird before his guns spin off!
O Jezu.
Left, left!
Lewo, okej.
Right!
Okay. <laughs> No w prawo, no to się zdecyduj.
So, dodge that helicopter.
Wow.
He's getting away!
Wow, wow, wow.
We got a chopper on our six!
What the fuck?
Take evasive maneuvers! That picked up ahead! It's gonna get rough! Hang on!
Wow, nic nie widzę. Wow, nic nie widzę. O, dobra, widzę. Teraz go i tak nie zabijemy oczywiście. Sheparda z łodzi. Bo musi być oczywiście jakieś zakończenie, prawda? O, ale wykombinowałem, jak nie dmuchać do mikrofonu. Kurde, właśnie mi się rozwaliło to, co zrobiłem. E, czekajcie. O. Dobra. Przepraszam, takie trzęsienie ziemi <laughs> przy... E, jak ruszam ten mikrofon.
Hold it steady!
Okej, trzymam nierówno.
Steady! Steady!
Pięknie.
Back up, back up!
Wycofuję, spokojnie. O kurde. Może jednak nie wycofuję? Dobra. Cóż się stało z naszymi bohaterami? Czy ja chcę już mieć te słuchawki? Już tak po prostu nie wytrzymuję. Jakieś szajsy mam na łeb, na łbie, na łebie. <laughs> I przypięty do bluzki mikrofon. Dobra. Zabij Sheparda.
Okej, jakaś wyspa. Soap ledwo co żyje. Ale chodzić umie. A i tak ma jakieś... Chodzio. Jakiś nóż w ręce. O Boże, jaki mindfuck. O, cześć koleś, co tam powiesz? Cześć. Nie dam ci żyć. Będziesz mnie cierpiał. O Jezus, zabijesz nas. Nie zabijaj nas. Nie, nie. Nie zabijaj. A, co? Shepard masz. Zginiesz marnie. Kurde. Kurde, czuję się jak po melanżu. O, ja takim ostrym. Jeszcze jakieś o, zniszczone auto. O, cześć. Auć. Czyż to koniec?
Five years ago, I lost thirty thousand men in the blink of an eye. And the world just fucking watched. Tomorrow, there will be no shortage of volunteers, no shortage of patriots. I know you understand.
O, Price, hello. Okej, teraz się musimy czołgać do tego o, pistoletu. Ale czy nam się to uda? Nie. Teraz epicka walka. Już tak to nazwę. To takie sztuczne, mogliby dodać więcej efektów, więcej krwi. Co? <laughs> O, nóż. Go chyba możemy uczyć. Możemy wykorzystać. Tylko teraz muszę parę tysięcy razy kliknąć F. O, już mnie ręka boli. Dobra, już, kurde!
Dobra, już! No! Oła. Teraz musimy... Kurde, jaki głupi celownik. A masz w oko. Jeb w oko. No i koniec. Shepard nie żyje, Price nie żyje, my umieramy. Koniec gry. Koniec gry. Koniec gry? Koniec? O, ściemnia się ekran, to chyba koniec. Dobra, koniec. Więc to było Zagrajmy w Call of Duty Modern Warfare dwa. Dziękuję, że oglądaliście. Ależ tu, tuż tu. Nie umiem kłamać, prawda? Jaki słodziaśny. Jaki słodziaśny Price. Jak on fajnie wygląda.
So?
Taki misio, taki.
It'll hold for now. Come on, get up.
I thought I told you this was a one-way trip.
Looks like it still is. They'll be looking for us, you know. Nikolai, we've got to get Soap out of here. Duh. I know a place.
<laughs> Aha, to już jest koniec. Nie ma już nic. No, fajne zakończenie. Mi się podobało. Um, czy to jest... Hmm. Modern Warfare, czyli czwórka i szóstka Call of Duty. To są najlepsze, najlepsze kontynuacje właśnie Call of Duty. Um, reszta mi się tak średnio podobała. Black Opsy, mm, wiadomo, skopane trochę, no. Call of Duty jeden i Call of Duty dwa też było fajne. Ale w multiplayera nigdy nie grałem. Miałem takiego pirata niestety. Wtedy nie było tak fajnie jak teraz. Um, no cóż tu dalej mówić. M W dwa i M W jeden mówiłem, że to